Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't bring me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.
Siemaneczko majstry, witam was na moim kanale. Dzisiaj luźniutki filmik. Pokażę wam, jak nagrywam motovlogi. Kilka pytań już miałem o kamerę, o uchwyt, o mikrofon, jak mam to wszystko podpięte, więc dzisiaj wam to wszystko pokażę. Zapraszam też do zadawania pytań pod moimi filmikami. Chętnie nagram Q&A, żeby wam odpowiedzieć na te pytania. Ale nie przedłużając, pokażę wam najpierw mój sprzęt, który nagrywam, później pokażę wam co, jak mam podpięte, jak jest zamocowane i to i tak dalej. Dobra. Pierwsze, najważniejsze, kask. Jest to Airoh Spark. Fajny kask, bardzo wygodny, w miarę lekki. Jedyny ma dwa minusy. Pierwszy to jest głośność w środku, a druga to dość mocno na nim wieje. Ale dzisiaj to nie o nim, dzisiaj o secie. Ale kask, jak macie kupować, to zastanówcie się osobiście. Takie 60% mojego polecenia. Druga najważniejsza sprawa to kamera. Ja używam GoPro 10. GoPro 10 wybrałem. No, wybrałem ogólnie najnowszy model. Fajnie nagrywa. No, widzicie moje nagrania w 4K w 60 klatkach. Fajnie, fajnie to wszystko wygląda. Następna sprawa, której nie mogło zabraknąć tutaj, to jest przejściówka do mikrofonu, żeby podpiąć mikrofon do kamery GoPro. Ja wybrałem Media Mode. Jest też dostępna taka przejściówka wpinana po prostu tutaj z boku. Ja wybrałem to, ponieważ to zgrywa się w całość. Wszystko Wam pokażę, jak to się zakłada, jak ja to zakładam, jak to działa. Następna sprawa to jest mikrofon. Ja już mikrofon mam tu zapięty. Tutaj mam drugi do drugiego kasku. To jest najtańszy mikrofon, jaki znalazłem w internecie. Ważne, żeby miał po prostu 3 pola tutaj, nie 4, bo może nie działać. Znalazłem informację, że może nie działać, ale wtedy może być przejściówka. Ja chciałem jak najmniej mieć tych połączeń, więc po prostu wybrałem od razu Wybrałem od razu kabel z trzema, końcówkę z trzema, po prostu z trzema polami. Następna sprawa to uchwyt do mocowania kasku. Ja mam takie coś. To nie jest oryginalny uchwyt GoPro, jest to zamiennik kupiony z AliExpress. Oryginalną mam tylko tą wsówkę, nie wiem jak się nazywa, to mocowanie na GoPro przyklejoną do kasku. I tu sobie dałem też takie zabezpieczenie, żeby to po prostu mi nie odpadło. A jakby odpadło, to żeby było jakieś dodatkowe zabezpieczenie, żebym miał tą chwilę, żeby zareagować, żeby złapać ręką. Następna sprawa, to mam też takie różne przyklejki, ale to raczej widzieliście w unboxingu tego. Ten filmik mam nadzieję, że jest lepszy, bo tam jeszcze nie miałem lamp, teraz jestem wyposażony w lampy. Także kamerę GoPro kupiłem bez żadnych dodatkowych statywów, bez żadnych akcesorii. To kupiłem tylko, znaczy chodzi mi, że nie kupiłem w pakiecie, kupiłem po prostu kamerę i to, co po prostu mnie interesowało, czyli Media Mode, dwie baterie plus ładowarka, nie wiem, czy to widzicie, tam jest ładowarka i dwie baterie. Ogólnie GoPro polecam. Dobra, teraz pokażę Wam, jak to wszystko składam. Mam nadzieję, że będzie widać. Nie jestem profesjonalnym youtuberem, więc musicie mi wybaczyć za to. To składa się tak, że ściągamy klapkę z GoPro. Wpinamy po prostu, tutaj mamy USB-C i sobie wpinamy to tak, żeby wszystko ładnie pasowało. Klapeczkę zamykamy. Już mamy Media Mode aktywny. Po czym poznamy, że Media Mode jest aktywny? Po tym, że zobaczcie, powinien się wyświetlać tutaj głos. Media Mode Connect. Connected, podłącz Media Mode, ale Media Mode jest podpięty. Coś nie gra? Coś nie gra. O! Po tym poznajemy Media Mode, że jest aktywny, że po prostu mamy tutaj skalę dźwięku. Skalę dźwięku tutaj mamy na dole i wtedy wiemy, że Media Mode. Otwieramy tutaj, w Media Mode jest wycięcie na nóżki. Zakładamy sobie to. Później zakładamy sobie ramię.
Czyli ja używam oryginalnego, żeby po prostu nie kusić losu o wypadnięcie. Ogólnie trzyma się bardzo dobrze. Nie miałem problemu z tym, że ten kamera z Media Mode wypada albo się trzęsie. Jedyne co, no kamera, kask robi się już dość ciężki i kask robi się dość ciężki i no i już tak może latać na głowie, nie? Kask mam ogólnie dobrze dopasowany, ale już tu robi się ciężko, jak jest to wszystko po prostu razem podpięte. No i kamerkę naszą i już i podpinamy nasz mikrofon. I zobaczcie, jak to wszystko pięknie pasuje. Ogólnie jedyne, co sobie tak nie przemyślałem, to w maksymalnym pochyleniu kamery jest po prostu kolizja troszkę z kamerą, wizjera z kamerą, ale to nie ma problemu. Ja na sportach nie jeżdżę, także nie robi to żadnego problemu. Na innych nagraniach możecie zobaczyć, jak wyglądają nagrania z tego setu. Wcześniej nagrywałem z telefonu. Nie miałem jeszcze GoPro, nie miałem tego setu zrobionego, nie miałem mikrofonu. A nie, a mikrofon miałem, ale inny, bo do telefonu musi być inny mikrofon. Mam jeszcze dużo przejściówek, także wy też się zaopatrzcie, bo jeśli mogę wam dać radę do zakupu GoPro, to opcja jest taka, że dużo lepiej kupić wszystko za jednym zamachem na stronie GoPro, ponieważ oni na sam koniec, jak sobie kupisz to wszystko, to oni dają rabat. Nawet jak ty nie masz kodu, to oni tak i tak dają rabat. A później ja się nastawiłem na te chińskie zamienniki tych i powiem wam, że no z wielu rzeczy nie będę korzystał, bo po prostu się boję, że stracę coś, że stracę kamerę. Dobra, dzięki za oglądnięcie. Mam nadzieję, że wam pomogłem z tym, jak nagrywać, co kupić sobie do takiego vlogowania. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się. Cześć.